Witajcie w kolejnym odcinku Ciekawostek. Dawno nie było, nie? Z tej strony Krystal, a tym razem opowiem wam trochę o Meltanie i jego ewolucji Melmetalu. Meltan jest mitycznym Pokemonem typu stalowego. Został zapowiedziany podczas Community Day Pokemon Go dwudziestego drugiego września dwa tysiące osiemnastego roku, a ujawniono go trzy dni później. Mierzy zaledwie dwadzieścia centymetrów, jego ciało składa się z ciekłego metalu. Głowa Pokemona przypomina złotą, sześciokątną nakrętkę od śruby z małą czarną kulą unoszącą się wewnątrz. Ma czerwony ogon przypominający drut elektryczny. Ciało stworka powoduje korozję metalu, który następnie zostaje przez niego wchłonięty. Za jego pomocą kreatura może wytwarzać elektryczność. Według profesora Willowa pierwszy raz pojawił się w starożytnych tekstach znalezionych razem z tajemniczym pudełkiem, którego otwarcie przyciąga dzikie Meltany. Willow twierdzi również, że Meltan powstaje z małych odłamków w wyniku rdzewienia ciała Melmetala. Jest znany z tego, że żyje w stadzie do momentu, gdy jeden z towarzyszy wchłonie pozostałych członków grupy i przekształci się z ich masy w swoją wyższą formę. W anime zaprezentowano, że nakrętka nie jest integralną częścią ciała Pokemona i można ją odmontować. Pokonanie Meltana w walce zapewnia jeden punkt E V do ataku, a suma jego bazowych statystyk wynosi trzysta. Umiejętność stworka to Magnet Pull. Zdolność ta sprawia, że Pokemony typu stalowego nie mogą zostać wycofane z walki. Meltan jest jedynym mitycznym Pokemonem zdolnym do ewolucji, a także jedynym Pokemonem, którego nie możemy ewoluować w głównych częściach serii. Żeby tego dokonać, musimy zebrać czterysta cukierków Pokemon Go. W związku z tym stworek nie otrzyma bonusów wynikających z posiadania Eviolite'a. Meltan i jego ewolucja są jedynymi Pokemonami w Let's Go Pikachu i Eevee, które nie pochodzą z pierwszej generacji. Są też jedynymi oficjalnie wprowadzonymi w generacji siódmej, których próżno szukać w Pokédexie Aloli. I choć występują w wersjach Let's Go, nie mogą otrzymać znaku pochodzenia tamtych gier. W Pokémon Home nie można wyszukać ich filtrując po regionie. Zamiast tego znajdziemy je w sekcji Unknown i Unknown Origins. Meltan jest jedynym mistycznym Pokemonem złapanym przez głównego bohatera anime, a nazwę stworzeniu nadał sam profesor Oak. Stworzenie ma dostęp do najmniejszej ilości ruchów wśród wszystkich mitycznych Pokemonów. Kiedy już zbierzemy upragnione czterysta cukierków, nasz Meltan ewoluuje w Melmetala. Jest on ogromnym, mierzącym dwa i pół metra humanoidalnym Pokemonem, którego ciało składa się głównie z ciekłego metalu. Powrócił do życia po trzech tysiącach lat. W czasach starożytnych czczono go ze względu na umiejętność tworzenia metalu, którą wykorzystywano do wyrobu narzędzi. Profesor Willow twierdzi, że Melmetal był uważany niemalże za boską istotę. Kiedy umiera, rdzewieje, a z odłamków, które po nim zostały, tworzą się Meltany. Proces ewolucji zahartował jego ciało, czyniąc go niezwykle wytrzymałym, jednak jego ciało nadal jest płynne. Jest jedynym znanym Pokemonem, który może nauczyć się ruchu Double Iron Bash i ekskluzywnego ruchu G-Max Meltdown. Suma jego statystyk to aż sześćset punktów.
Pokonanie Melmetala zapewnia nam trzy punkty E V do ataku. Jego umiejętnością jest Iron Fist, która zwiększa obrażenia ruchów podczas uderzania przeciwnika pięściami. Jest jedynym mitycznym Pokemonem, który otrzymał Gigantamax formę. Jest także jedynym Pokemonem generacji siódmej, który taką posiada. Został zaprojektowany w taki sposób, aby podczas ewolucji z Meltana nauczyć się ruchu Thunder Punch, jednakże Meltan nigdy nie ewoluuje w grach innych niż Pokemon Go. Jego nazwa może być połączeniem słów Melt i Metal, a jego forma Gigantamax może być bazowana na cyklopach. To by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tych dwóch Pokemonach i czy dowiedzieliście się czegoś ciekawego. A ja żegnam się i do następnego.